Ja chciałbym się pozbyć 25.
A za ile pan chce się pozbyć 25?
4000.
Nie ma mowy.
Nie, no proszę nie żartować.
Za drogo.
Za drogo.
No.
No to ja biorę w takim razie te 3. Jestem happy.
No bardzo proszę.
Tak?
Kończymy grę?
Kończymy.
Dobrze.
Spoko.
Czyli oglądamy koperty, tak?
Tak oglądamy koperty.
Od której zaczniemy?
Od 25.
Proszę bardzo.
Świetnie. Do odważnych świat należy. Tworzyć?
Boi się pan?
Nie.
No bo pan sam zaproponował, prawda? Pan powiedział koniec gry.
No bo tak, jeżeli pan nie chce kupić za 4000 tej świetnej koperty, taka ona jest...
Za 4 na pewno nie.
No ale ona jest taka fajna. Taka okrągła tutaj. A faceci ponoć lubią okrągłe rzeczy. <laughs> To może jednak...
Ja może mogę panu zaproponować zamienić 25 na 8.
Nie. Nie będę zamieniał.
Proszę, zamieńmy się. Panie Janku.
Nie.
Proszę.
Nie. Ja
Szkoda, tak chciałem panu pomóc.
rozumiem.
A pan nie daje sobie pomóc.
No trudno.
No to może ósemkę wymienimy na 33.
Nie, nie chcę ósemki.
A na trójeczkę chociaż?
Nie chcę ósemki, tej koperty nie chcę. Ja już się jej pozbyłem, jestem zadowolony.
Dobra, niszczymy ósemkę moją.
Tak, niszczymy ósemkę i jestem happy.
Proszę, 25 kładziemy.
Tak.
Ósemkę do niszczarki, tak? Nie chce pan zamiany?
Nie chcę.
Ani za trójkę, ani za 25.
Nie, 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 nie. <laughs>
Bo ja najbardziej chciałbym wymienić na trójkę.
Nie. A ja bym chciał zniszczyć ósemkę.
To może tak, otwórzmy, zobaczmy, co tam było, co proponowałem.
Dobrze, najwyżej będzie samochód drugi. 50 tysięcy.
I co? Proponowałem zamianę?
Trudno się mówi.
No jak trudno, 50 tysięcy. Mógł pan mieć. I jeszcze tysiaka tu.
No i co z tego? Co z tego, jak to jest 3 razy 100 tysięcy? Także 50 tysięcy to są drobne. <laughs>
Dobrze, to proszę, aby pan może w grobowej ciszy, ale w kompletnej ciszy zniszczył tą kopertę.
Dobrze. Jeszcze taki marsz żałobny proszę teraz w podkładzie.
Puścimy, tak, poprosimy montażystę czy reżysera dźwięku.
Ale grobowa cisza.
Samochód poszedł, 50 tysięcy poszło.
50 tysięcy. Rozrzutny jestem. <laughs>
Czemu pan tak się cieszy? Kupa kasy poszła.
No bo... No i co z tego? Pieniądze szczęścia nie dają.
Tak?
Tak. Pieniądze...
To może mi odda pan te pieniądze, które pan ma, te 1000 złotych.
Nie. Nie, bo tutaj jest agama brodata.
No ale jak szczęście nie dają, pan mi odda.
Nie, nie oddam.
Dobrze. Licytujemy dalej?
Tak, licytujemy 25. Jeżeli zgadza się.
Ile?
4000.
To już słyszałem.
5? 5.
Ale tak poważnie, na poważnie, panie Janku.
6. Tak zupełnie poważnie 6.
A jeszcze poważniej?
7.
Czyli im więcej będę pytał, tym będzie cena wyższa.
Tym więcej, tak.
Aha. A jeszcze poważniej?
7. Wystarczy mi.
Ale jeszcze poważniej.
7.
Jeszcze, jeszcze poważniej.
7.
Ale niech pan będzie naprawdę poważny już teraz.
7 tysięcy złotych.
Proszę 7 tysięcy do studia.
Tam drugie 50 tysięcy złotych jest?
Dziękuję bardzo. I tu ma pan 7 tysięcy i koperta 25 moja, tak?
7 tysięcy złotych. Jest pana. Tak.
Dziękuję.
Mhm. Spoks. Mówię spoks, proszę zwrócić uwagę.
Bo spoks, no pan taki zwycięskim głosem tak powiedział. Tak.
Jejkuś.
Panie Janie,
Mhm.
pan <laughs> na ogół ma szczęście w życiu czy nie?
Nie. Ale świetnie, że mam już tutaj pieniążki jakieś. Raczej pewne, bo uważam, że tam nie ma minusów.
Bo ja powiem tak, panie Janku, pan ma wielkie szczęście.
Tak?
A wie pan dlaczego?
Bo sprzedaję panu najlepsze koperty. <laughs>
Pan ma szczęście, ponieważ dzisiaj w całej grze są wyjątkowo duże nagrody.
Tak. Mhm.
Ponieważ mamy kumulację, kilku graczy przed panem przegrało w poprzednich odcinkach i niech pan zgadnie, ile samochodów było tam na stole.
Tak. 10.
Chodźmy, podliczymy.
O, wow.
Może tak, jedyneczka, dwójka, trójkę pan wziął, prawda?
Czwórka. Tak, trójeczkę wziąłem.
Tak, piątka.
Piątka.
Trójkę pan ma, nie odkupiłem jeszcze?
Nie.
A ma pan jeszcze.
Jeszcze ma.
Uuu, zdradziłem się chyba troszkę. Ho, ho, ho.
O la la.
Dobrze, 1, 2, 4, 5. To teraz tak, dalej. Siódemeczka. Ósemka. O, ho, ho, przecież, ojej. Tak, poszło 50 tysięcy, było dobrze w ósemce.
Ósemka już. Tak.
Dziewiątka, lecę po kolei, widzi pan, czyszczę stół. Dziesiątka, jedenastka. Tu jest marne 20 tysięcy, 12 to nie będziemy brali.
Marne 20, ma pan rację.
Dziewiętnastka, dwudziestka od razu leci. I po kolei 21, 22, 23, 24.
37, 38, 124.
Czy ja 25 od pana odkupiłem? Kolejny samochód. Dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Dobrze. 28, 29, 31. Tutaj mam 34, 35. Wystarczy.
No, tak myślę. Trochę dużo.
I proszę, ja po kolei będę podawał, pan będzie otwierał, dobra?
Dobrze.
Proszę, jedyneczka.
Otworzyć?
Tak, otwieramy.
Samochód.
To tak położymy na miejsce. Pokażmy do kamery. Naród chce zobaczyć. Jedyneczkę kładziemy. Dwójeczka, a po kolei lecimy.
Samochód.
Niech pan daleko nie odchodzi.
Tak.
Teraz tak.
Trójeczka jest tam.
Czwórka teraz, bo trójka jest tam.
Samochód, tak? <laughs>
Panie Janku, samochód osobowy.
Samochód osobowy.
No. Ja mam, proszę, i teraz kolejny. I otwieramy. Proszę powiedzieć, mam dzisiaj duże szczęście.
Pozdrawiam wszystkich.
Proszę pokazać wszystkim.
Tak. Mam dzisiaj duże szczęście.
Duże szczęście. I samochód osobowy.
Samochód osobowy.
Tak, uroczyście.
Pozdrawiam wszystkich kierowców. <laughs>
O, dobrze, już lepiej. I policję drogową.
Tak.
Siódemeczka. Też. Uśmiech.
Nie, no proszę.
Uroczyście. Samochód osobowy.
Samochód osobowy.
I kładziemy, proszę.
Oh my god.
O, nawet języki są już. Pojawiają się zachodnie jakieś języki już.
<laughs>
Nie tylko biologia. Proszę, otwieramy i uroczyście.
O Jezu, z angielskim jest. Samochód osobowy.
O, mam szczęście.
Mam szczęście.
Poproszę. Co to było?
Tak.
To była dziewiąteczka.
Tak.
7, 8, 9. Tutaj, proszę. Dziesiątka.
Samochód osobowy.
Samochód osobowy. Poproszę.
To ja może tak na zapas. Samochód osobowy, samochód osobowy.
<laughs> Proszę, jedenastka, proszę bardzo.
Już nie będę musiał.
Uroczyście też.
Samochód osobowy.
Pięknie. Proszę bardzo.
I to mnie miało zdołować?
I na przykład 20, 21. Dlaczego? Dlaczego? Powiedziałem, że pan ma szczęście.
No właśnie.
Dziewiętnastka, proszę. Dobry dzień.
Samochód.
O, dobrze.
Yeah. Oh my god.
Tak, dobra, fajnie. I na przykład co tam? A, 22, 18, 19, po kolei, tu 22 będzie stąd.
Dobrze.
Ha, ha, ha.
Samochód osobowy.
<laughs> Dobra, 23, po kolei lecimy.
Jejkuś. Samochód.
Osobowy.
Osobowy.
Osobowy, dobra. 22 już mamy. I teraz ja już nie będę podpowiadał, powie pan sam. Uroczyście do kamery, proszę.
Jak zgadnę, to dostanę 50 tysięcy, ok? <laughs>
To będzie trudno zgadnąć.
100 tysięcy? Nie, samochód osobowy.
Proszę otworzyć, uroczyście powiedzieć.
Samochód osobowy. <laughs>
Poproszę, 24, 20, teraz 8 podchodzi pod rękę, 7 tu będzie stąd. Proszę pan sam.
Samochód osobowy.
Pięknie. Widzi pan, jaki dobry dzień? Po kolei, 29.
Zaczyna się świetnie.
O, uśmiech.
Samochód osobowy.
Osobowy. Tak. Dziękuję. I teraz 31. Uroczyście, tak, uroczyście.
Ale ja tak już nie umiem.
Mhm. Spróbuję pan.
<laughs> Samochód osobowy. <laughs>
Pięknie.
Tu proszę bliżej do mnie.
Oh my.
Tu proszę na swoje miejsce.
Jeszcze jakaś?
I teraz tak, 34 mamy, prawda?
Tak.
Proszę bardzo.
Mam otworzyć?
Tak, no przecież to otwieramy.
Samochód osobowy.
A tam pan ładniej powiedział, tak przed chwilą tu takie brawa pan zebrał. Proszę tak, żeby zebrać brawa.
Ale ile
Że tak pan pięknie to zapowiedział. Spróbujmy 35 teraz.
Dobrze.
Także brawka były, brawka. Uroczyście, mocno.
Brawa.
Uroczyście, proszę.
Nie wychodzi. Samochód osobowy. <laughs> Nie.
2, 3, 4, 5.
Oh my god.
Tu nam zostało jeszcze 21.
21.
Oczko nam zostało. I też tak proszę.
Samochód osobowy.
By było okej, ale mógłby być większy, jakby pan się przyłożył lepiej.
A 3000?
Dobra, i jeszcze koperta numer 20. Proszę uprzejmie, też tak uroczyście, mocno, żeby im herbaty powypadały z rąk przed telewizorami. Z wrażenia.
Nie, nie mogę.
Mocno, tak uroczyście.
Samochód osobowy.
Dobrze było. Dziękuję.
Ale spok.
Czyli otworzyliśmy zaraz 28, tak. Otworzyliśmy do koperty 35, 36 też był samochód, pamięta pan?
Z tej piątej.
Pan zniszczył, tak?
Tak, samochód osobowy.
Pamięta pan.
Tak.
39 proszę otworzyć.
Wow.
Uroczyście.
Samochód osobowy.
Coraz pan jest lepszy. Dziękuję. I tak, są jeszcze samochody czy nie?
Nie.
Panie Janku, jak pan zgadnie, ile tu jest samochodów pozostałych i jeszcze pan wskaże, to koperta z tym samochodem jest pana.
Aha. No to fajnie.
Chce pan taką zabawę?
Jasne.
Zgadnij i otwórz?
<laughs> Dobrze, ale tylko ten rząd, rozumiem. Od 30 czy
Czy dwa? No 10 kopert tylko, dwa ostatnie rzędy. Od 4,1 do 50. Gramy?
gramy?
Zgadnij, otwórz.
No to ja uważam, że tutaj nie ma samochodów dalej. <laughs>
Czyli pan nie zgadł. Proszę otworzyć 41, ale proszę tak to ogłosić, żeby mógł się od pana uczyć.
O ma. Czyli w takim razie jest 10.
Bo pan mógł mieć samochód, prawda? Przed chwilą.
Mogłem mieć. O Boże. Samochód osobowy.
O!
Mogę jeszcze raz zgadywać?
Może pan.
No to w takim razie tutaj są same samochody.
Czyli teraz 9 kopert bierzemy pod uwagę. Od 42 do 50, prawda?
Tak. I jest 9 samochodów.
Powiem tak, panie Janku, tu zostały nam dwa auta.
Tak.
Tak, tak.
2.
Jeżeli pan zgadnie, w której jest samochód, to auto będzie
Pana.
pana.
Wow.
Fajnie? No ma pan szczęście w sumie, nie?
Tak, jasne. Takie mam szczęście w ogóle.
Proszę bardzo.
<laughs> No to otwieramy 48.
Proszę bardzo.
To jest twoja chwila prawdy.
Tu nie ma auta.
O, ale otwieramy.
Proszę.
Minus 100%. <laughs>
Samochód był w 50.
A myślałam tak z początku.
A?
A?
Proszę zobaczyć, to wewnętrzne oko trzeba było uruchomić.
Samochód. No i nie wygrałem. O. Trudno się mówi.
A teraz co nam pozostało? Które koperty? 42, 43... A, przecież w 40 był samochód. Tu proszę, zapomniałem o 40. Proszę otworzyć.
Jest też.
Jest, prawda?
Oui.
Proszę 45 otworzyć. Tak.
100 tysięcy.
Proszę zgadnąć, co tam jest?
100 tysięcy.
Brawo! Ale nie dostanie pan tego.
Jest! Jest!
<laughs> Ale pan zgadł, proszę.
100 tysięcy.
Co tak, posmutniał mi?
Nie.
Nie? I 45 otworzyć, 46. Proszę zgadnąć, co to jest?
100 tysięcy?
No oczywiście.
Ja. 100 tysięcy.
Ale jest pan wesoły dalej. Dobra, czyli ile samochodów, proszę policzyć w sumie?
Jasne, przecież
Jak na razie widzimy?
kiepski jestem z matematyki. 2, 4, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21, 23, 25. I pan Tak?
Brawo! Z liczenia, tak, zapraszam.
Jakaś premia może?
Widzi pan, jakie pan miał szczęście? Wziął pan udział w grze, jest 25 aut.
Tak. Ja nie trafiłem właśnie w te 25 aut. No to się nazywa.
Trafił pan.
Tak, ale zniszczyłem.
No zniszczył pan.
Trudno.
I 50 tysięcy też pan trafił.
Ale to jest znak, że muszę zrobić najpierw prawo jazdy, żeby dostać to auto.
Tak. 50 tysięcy pan trafił i pan sprzedał, prawda? Tu, za 1000 złotych, przypomnę.
No tak. No dobrze, 1000 zł to też pieniądze.
No. Oczywiście. No nie tak jak 50, ale agamę można kupić, zawsze do przodu.
Mhm. No powiedzmy.
To teraz te trzy trójeczki pana, te marne trzy trójeczki.
Dobrze, one są marne.
Za ile?
Tak? Mogę, ile mam tutaj razem ogólnie pieniędzy? 8 tysięcy.
8 tysięcy, tak.
8 tysięcy?
Mhm.
No to 12 tysięcy, panie Ibisz i happy. Już jestem zadowolony. Naprawdę.
Panie Zawitkowski.
Nie no, jejkuś, już Zawitkowski.
<laughs>
Ja nie lubię.
Czemu panu się nie podoba? Czy to ładnie Zawitkowski?
No bo to tak, ale no nie wiem, ja nie jestem jeszcze...
Bo pan mówi do mnie na przykład panie Ibisz. Przecież ja się nie obrażam, no tak, no.
To mam mówić panie Krzysztofie?
To jest moje nazwisko.
Mogę mówić.
Ale ładnie, pan Zawitkowski, co brzydko?
No ale ja wolę po imieniu jednak tak jakoś pewniej.
To umówmy się, że pan do mnie też po imieniu, dobra? Dobra.
Dobrze, okej. No to panie Krzysztofie, za dwie koperty 12 tysięcy złotych.
Tak. Może zamieńmy się kopertami. 25 na jedną z pana kopert.
Nie. Nie.
Dlaczego nie?
No bo nie.
25 chcę zamienić na trójkę.
Nie.
Nie chciałbym się zamieniać.
Zamieniamy się czy nie?
Nie.
Proszę, zamieńmy się. Panie Janku.
Nie.
Proszę.
Nie. Ja bym proponował tak, no mówię, 2 na...
Dobra, to proszę zobaczyć, co tam było.
W trójeczce.
25, no to co chciałem. Proszę. Proponowałem zamianę, prawda?
Mogę powiedzieć tak happy, samochód osobowy? Albo coś takiego.
Proszę. Tak uroczyście.
Samochód osobowy. <laughs> Ja wiedziałem.
Proszę ją zniszczyć, a dla wesoło, z uśmiechem, dobra? Samochód osobowy. To nic szalej. Z uśmiechem, z uśmiechem.
Niszczę.
Uśmiechać się i głośno. Samochód osobowy niszczę z dużą chęcią, proszę. Nie szkoda mi wcale, proszę.
Samochód osobowy. Nie szkoda mi wcale, nie mam prawa jazdy. <laughs> Jezu.
To drugi pan zniszczył, prawda?
No to trudno.
Ale jak pan nie ma prawa jazdy, to nie szkoda.
Nie, nie szkoda. To teraz
Czy zauważył pan, że cały czas mówię prawdę?
zauważyłem, że...
Pan nie korzysta z tego?
No tak. Zauważyłem.
No.
Tak.
To kiedy pan skorzysta z prawdy?
Nie wiem. Jeszcze w sumie tak.
Przecież ja nie blefuję. Wie pan co?
Blefuję. Tak.
Jak pan dzisiaj nie wygra, to mnie zwolnią.
Myślałem, że powie pan, że się pan pochlasta albo coś takiego, bo się mówi. <laughs>
Ja wszystko robię, żeby pan wygrał. Wszystko.
Tak?
Tak, bo dostałem rozkaz od prezesów, różnych prezesów, że chociaż jeden gracz musi tu wygrać.
Tak. Tak zupełnie mówię, że tylko ja. No to tak, ja proponuję, żeby pan mi dał 12 tysięcy, ja wygram i będę szczęśliwy, szczęśliwy, prezesowie również, no i pana nie zwolnią i będzie wszystko dobrze.
Inaczej zwolnią mnie.
Tak jak w bajce. <laughs>
Ale pan może wygrać dużo więcej. Nawet pan sobie tego nie wyobraża.
No ale ja nie chciałbym tak mieć nagle, nie wiem, 200 tysięcy, 100 tysięcy, 50. Wystarczy mi moje skromne 20 tysięcy.
Panie Janku, czy pan chce, żeby mnie zwolnili?
Nie.
Na pewno nie?
Nie.
Dobra, to zrobimy tak. Jednego minusa pan mi odda za darmo, a drugiego odkupię.
Ale za ile?
Ale co za ile?
Za ile złotych pan odkupi tego jednego minusa?
No tak, żeby była okrągła kwota.
I co? I to będzie 2000 złotych i to będzie śmieszne. Ha, ha, ha.
To śmieszne za minusa.
Śmieszne, no bo to jest 10 tysięcy.
No dobra, niech mnie już zwolnią. Ja wszystko robiłem, że pan wygrał, prawda? Wszystko, wszystko.
To może jednak pan...
Siostra świadkiem, tak pani Małgosiu?
No tak.
No to po
Robiłem wszystko,
<laughs>
promocji.
żeby wygrał pan Jan?
Hejo.
Oczywiście.
Proponowałem ósemkę, prawda? W której było 50 tysięcy, tak?
Tak.
Pani Małgosiu, nie chciał, tak?
No tak, tak. No nie.
No ale...
Proponowałem 25, w której był samochód. Nie chciał, tak? Tak czy nie?
No nie.
Nie.
Tak.
Teraz już mówię oddać jednego minusa za darmo A drugiego sprzedać znowu nie chcę, tak?
Nie chcę.
No nie chcę.
To co ja mam zrobić?
No to dobrze, 10 tysięcy złotych biorę razem i nie mam kopert. I happy też będzie.
Dobrze, najpierw jednego proszę minusa dać mi za darmo.
Którego?
Obojętnie którego.
33.
33, dobrze.
Dobrze.
Proszę oddać.
I teraz pan powie, samochód osobowy jest. <laughs> Tak.
33? Nie.
Nie?
Tu jest tylko 20 tysięcy.
<laughs>
Oddał mi pan za darmo.
A mówiłem, że tak będzie? No dobrze.
Ale zgadł pan, w końcu pan zaczął grać.
Tak?
Tak, mi się podoba, jak ludzie grają po prostu.
Tak.
Popatrzmy, co pan mi oddał.
Samochód osobowy.
Jakiego minusa pan mi oddał?
20 tysięcy. Się trudno mówi.
Tak. Ale z uśmiechem oddał mi pan, nie szkoda, prawda?
Nie.
Proszę powiedzieć, pieniądze szczęścia nie dają. Proszę powiedzieć i z uśmiechem.
Pieniądze szczęścia nie dają.
Dolicz szary.
No to teraz porozmawiajmy o trójce.
No dobra. Tak, no i został minusik, który obiecałem odkupić, tak?
Tak.
Rozmyśliłem się. Ja minusów nie kupuję. Bo ja sobie przypomniałem, że kiedyś dostałem naganę od szefostwa, od prezesów, że kupuję minusy.
Aha. Aha. To w takim razie ja chcę otworzyć trójkę teraz.
Nie pozwolę panu.
Dlaczego?
Nie, bo pan przegra.
No to trudno się mówi.
A mnie, nie trudno może dla pana, ale mnie zwolnią. To dla mnie wcale nie jest trudno. Ja lubię swoją pracę.
Ja też lubię tą kopertę.
Panie Janie, bo
Tak.
pan się zarzekał na eliminacjach, ja tam opowiadali mi, będę grał twardo.
Aha, fajnie.
Tak pan mówił? Mówił pan tak, będę grał twardo, pan mówił.
Nie pamiętam, ja mam kiepską pamięć.
Zmień pan.
<laughs>
<laughs> Bo pan gra tak, zagramy twardo, niech pan troszeczkę pokaże tutaj klasę tutaj gracza.
No to dobrze, chciałem.
Gramy twardo?
Okej. Tak.
Proponuję tą trójkę wymienić.
Na którą kopertę?
Umówmy się, że może pan dowolną kopertę wybrać, ale nie otwartą <laughs> oczywiście.
Nie, bo ja już mam pecha. Aha, no właśnie, no tak.
Dowolną z tamtych.
Nie, to ja nie chcę się zamieniać, bo ja nie mam szczęścia.
A dlaczego?
Nie wiem.
Ale przed chwilą, panie Janie, pan powiedział, że pokaże pan jaja i zagra ostro.
Ja nie powiedziałem tego słowa na J, przepraszam. <laughs> Także.
To może ja panu zaproponuję, dobra? Zaproponuję panu jedną z tamtych kopert. Proszę podejść do stołu, może pan?
Jasne.
Proszę wziąć 44, 43, 47, 38, 13,
Jak ja nie lubię.
18
18. Może wszystko.
i poproszę wziąć kopertę 26.
26.
Aha. Proszę do stołu.
Proszę.
To jest ta trójeczka pana, prawda?
Moja.
To już kładę i tu może ustawię po kolei, żeby było łatwiej.
Było fajnie.
Dobra.
A tam teraz wrzeszczą przed telewizorem. Bierz kopertę, bierz kopertę.
Panie Janie, ponieważ ja nie chcę, żeby mnie dzisiaj zwolnili,
Dobrze. To.
to ja muszę dać panu wygrać.
No dobrze.
I proponuję zamianę
I. Na którą kopertę?
trójeczki pana
Tak.
i wszystkich pieniędzy, które pan ma,
Nie.
na jedną z moich kopert, które są na naszym stole.
Nie.
Ale
Ale.
żeby nie było tak łatwo, żeby widz nie pomyślał, o, wszystkie dobre koperty położył, prawda?
To jest tu minus to.
Nie. Tu jest jedna koperta zła.
Ha, wiedź.
Jedna.
Ja byłem tu.
Reszta są dobre. Zaryzykuje pan?
Gośka, ryzykujemy.
No ja uważam, że tak. Może zamień tą kopertę.
Uważasz, żeby ryzykować.
No tak.
Tak?
Podkreślam, kopertę i pieniądze pan oddaje. Wszystko.
Kopertę i pieniądze.
Wszystko.
Okej.
No ale wybór oczywiście należy do ciebie.
A nie masz jakichś takich przeczuć, jakąś kopertę?
Nie, no jakoś nie.
Nic? Nic?
Niech pan popatrzy sam i wybierze, żeby nie było na siostrę.
Naprawdę?
No, ona się boi.
Powiedziałem, pieniądze szczęścia nie dają.
Teraz tak. Pieniądze i trójkę pan oddaje, tak?
Okej, oddam. O.
Proszę najpierw oddać na moją stronę.
Najwyżej. Najwyżej wyjdę z niczym i pana zwolnią.
No, mi nie jest tak wesoło. Czyli tak.
Tak, podejrzewam właśnie.
Ustaliliśmy,
Że oddaję pieniądze i oddaję trójkę.
że już pan mi oddał trójkę i pieniądze wszystkie, prawda?
Tak, oddaję. Tak, oddaję.
Tak. Teraz mam pytanie do pana.
Tak.
Czy pan uwierzył w to zwolnienie?
Szczerze powiedziawszy, tak nie bardzo. No bo
No i dobrze pan zrobił. Przecież moim zadaniem jest oskubać gracza.
wiem.
I teraz panu powiem prawdę.
Tutaj są same minusy. Nie. <laughs>
Tu są same zera, a jedna koperta jest dobra.
Samochody. Świetnie.
I czy ma pan szczęście, teraz sprawdzimy.
<laughs> Oh my god. No to...
No, ale trójka i pana kasa to już nieodwracalnie mi pan oddał.
No dobrze, trudno.
Ryzykujemy?
Jeżeli nie mogę wrócić do kasy, nie mogę wrócić do kasy i nie mogę.
Zobaczymy, czy ma pan szczęście. 7 kopert ma pan przed sobą. Jedna jest dobra i 6 zer.
Gośka, masz jakieś typy?
Nie no, jakoś nie.
Nie masz?
Nie no, teraz wybór już należy do ciebie.
Siostra wymiękła.
Wymiękłaś. To w takim razie 18.
18 pan wybrał.
Tak, 18.
Proszę wziąć na swoją stronę 18. No i sprawdźmy, czy miał pan szczęście, bo było tutaj 6 zer i jedna dobra koperta.
Otworzyć. No to wyjdę z zerem.
Sprawdzamy, czy ma pan szczęście?
A mam jakieś wyjście? Pan coś oferuje?
No. Wyjście jest tylko jedno. Czy 18 pan sobie zostawia, czy woli pan jakąś inną kopertę?
Innej nie bardzo, tak. Nie.
Wybór padł, tak?
Tak.
Proszę zobaczyć.
Otwierać?
Tak jest. Otwierać. Co jest?
50 tysięcy złotych? Jezu! Ja pierniczę! Ja! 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 O matko!
Żyje pan?
Ja pierniczę! 50 tysięcy! O ma! Ja dziękuję naprawdę.
Siostra może podejść, pogratulować.
Nie, Gośka!
Siostra!
Nie, nie! Jezu! 50 tysięcy!
Pan Janek nie wierzy.
Nie, nie, naprawdę piękna, je.
Jest w szoku.
Ja naprawdę dziękuję. Jejkuś.
Panie Janku, to jest 50 tysięcy. Proszę pokazać wszystkim.
Ja wiem, że to jest 50 tysięcy. O matko. Ja teraz mówię, że będę miał... Ale to była pierwsza koperta, która mi tak wpadła w oczy.
Panie Janku.
13 nie chciałam, naprawdę. Ale tutaj były naprawdę same zera, tak już ogólnie. Czy...
Same zera.
Je!
Panie Janku, ma pan szczęście w życiu.
Je!
A mnie nie zwolnią.
Cieszę się, naprawdę.
Gratuluję, 50 tysięcy, pana wygrana.
Dziękuję.
Dziękuję. Ma pan szczęście po prostu.
Nie, dziękuję.
Pani Małgosiu również gratuluję.
Jezu, 50 tysięcy.
Dziękuję bardzo.
Pan Janek nie wierzył w swoje szczęście, ale do dzisiaj, bo dzisiaj okazało się, że szczęście w życiu ma. Z samych zer wybrał 50 tysięcy i to jest jego wygrana w grze w ciemno. A Państwa również zapraszam do gry o wielkie pieniądze. SMS o treści start pod numer 75 550. Do zobaczenia.
Jezu, normalnie mam rozpacę. Dzięki.
Jeszcze raz dziękuję, gratuluję.
Dziękuję. Jezu.
Do widzenia.
Ja nie. Jeden SMS, jeden list. Oh my God. Jeden SMS, jeden list, jeden casting, 50 tysięcy złotych. Ja mam 18 lat i ja mam 50 tysięcy, sobie to wyobrażasz?